Siemano mandysko, ja jestem Rolson, to kolejny film z Sotni. Dziś pokażę wam bardzo ciekawą postać, a mianowicie yy, alchemika. Jego pierwszym skillem jest, yy, bu, jego darmowym skillem yy, jest rzut butelkami wypełnionymi trującym gazem. Yy, no, jest to dosyć słabe, tak powiem. Ale jego druga moc jest jedną z najpotężniejszych w grze. Na bossa szczególnie. Yy, ma on sześć życia, sześć obrony, dwieście many i pięć ataku. Na maksymalnym dostaje on obronę przed trucizną, co na niektóry, na pierwszym poziomie jest bardzo przydatne. Dobra, zaczynamy. Pokażę wam teraz, jak wygląda jego atak. Jego atak przypomina bardzo jeden z ataków yy, fioletowej bodajże broni yy, o nazwie maszyna do robienia bąbelków. A nie, zaraz. Chyba tak. A nawet tak w sumie to nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, ale po prostu chodzi o taką broń, która yy, jest tym samym. Mm, a, to jest uśpiona maszyna do robienia bąbelków. Nie wiem, dobra, chodzi o to, że po prostu jest po, druga podobna broń, która, yy, za, ale z, która zamiast jednego efektu tutaj trucizny, to y, atakuje wszystkimi, ale ma o wiele mniejszy damage, więc ja jej osobiście nie polecam. O, a tutaj skill. Jak widać, są wszystkie. Yy, a podczas użycia toksycznej i ognistej yy, powstaje wybuch. O, popatrzcie, widzieliście? Wybuch był. Więc yy, ten. Yy, dobra, wezmę to, bo i tak nic więcej nie mam. Nie mam kasy. Super, jestem biedny. Po wyrzuceniu trzech powstaje tak potężny, yy, powstaje obszar z tak wysokim damage'em, że no mało który potwór potrafi to przetrwać. Jedynie boss potrafi trochę przetrwać, ale to i tak jest zwykle chwilowe, bo zostaje ciągle zamrożony, a my możemy tym spamić. Więc jest to prawie broń idealna na koop. Najlepiej działa na przykład z laserami, yy, z broniami z-, zamrażającymi, typu lodowiec, yy, i laser rybny. Bądź nawet nie wiem, można się pokusić o sople lodu, a, bo po prostu potrafi zamrozić przeciwnika w tym y, obszarze. I wtedy, y, i dostaje wtedy on bardzo wysoki damage. Bo wiadomo, nie zawsze się wywala wszystkie skille na jednego potwora.
O, i napiszcie w komentarzach, y, które y, te, y, które, która gra, jaką grę na telefon za darmo y, mógłbym przetestować. Niedługo będą, zaczną się też poja- pojawiać filmiki z Pokémon Go, ale to pewnie dal, dłu-, daleka przyszłość. I prawdopodobnie będą bez mikrofonu. Więc ten. O, drewniany młot. Yy, raczej, raczej ta broń mi się nie przyda. A, o nie, o nie, o nie. Widzieliście? Jeden, jeden y, atak skillem potrafi wyjechać kil, kilka potworów. Co prawda, no, skille innych postaci też to potrafią, ale ja bardzo lubię Alchemika za jego wysokie życie, no i zno, y, za, za to, że jest tak naprawdę no, bardzo dobrą postacią. I kosztuje tylko pięć tysięcy, to w porównaniu do zabójcy, który jest według mnie y, najgorszym, najgorszą, jedną z najgorszych postaci, y, to no, do, to jest to naprawdę. Kryształowy łuk. Szaman. O, kwiatek. Co? Przekuję. Dobra, przekuwam to. Karin. To jeszcze raz. O, złoty A K czterdzieści siedem. Co to jest? Nie wiem. Okej. Fajnie wygląda. O, to ma bagnet. Spoko. Fajny. Niezła broń. Nigdy takiej nie miałem, przyznam. Ten bagnet ma naprawdę duży zasięg. Więc no... Kozak. Świetna broń. Mhm. Świetnie. O, dobra, kupuję. Nie no, ru, come on. Come on.
Ram, tu, du, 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 du. Mm, dobra. O. Au. Pium, pium, pium. No i widzieliście? Te skille potrafią nieraz yy, uratować nas. Więc są one bardzo, bardzo, bardzo przydatne. A ładują się naprawdę szybko. W kilka sekund mogę mieć yy, znowu załadowane. I uwaga, bosik. Co jest? O nie, choinka. Tak naprawdę bożonarodzeniowy drzewiec. X D. Jakby nie można było tego nazwać choinką. A K czterdzieści siedem, pium pium. Freeze. Widzicie, bo boss się nawet ruszyć nie może. Tak dostaje. Giń jest. Choinka? Co to jest? Karabin strażnicy. Strażniczy. E, dobra. <laughs> To będę miał problem. To się przyda. O, robot, super. O. Dąb. Aj. Padłem, dobra. Nie, po co mi? Przecież mam złotego akacza.
Gincie od złotego akacza. Uhu. Złoty akacza, wow. Uhu. Dobra, a masz, a masz, a masz, gin, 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 dobra. Hmm, przekujmy sobie to. O, czerwony grzechotnik! Co? Ale epicko. Przecież to jest jedna z potężniejszych broni. Kwiat wiśni? Nie. Kurczę. Widzieliście, jak go ustrzeliłem? Mhm. A masz! Kurna. Chuja. Piu, piu, piu. Gincie. Granat. Kurna.
Dobra, jedziemy następny level. Tak w sumie napiszcie w komentarzach, jak myślicie, o czy, co znaczy skrót A K? No, no bo oczywiście wiem, że to znaczy Armia Krajowa, yy, no bo ten, yy, ale co znaczy A K czterdzieści, czemu A K czterdzieści siedem? Czemu jest skrót A K? Napiszcie. Chętnie bym sobie poczytał. Będę się śmiał podczas czytania. Nie, ja to z jednym H P latam. Oczywiście, bo po co się uleczyć? Gazowy niszczyciel. Oj, kurde, słońce mi świeci i nic nie widziałem. Ogromny topór i buława. Aj, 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 aj. Kurna, padłem. Dobrze, więc to było przedstawienie postaci alchemika. Dziękuję za oglądanie. Lajkujcie, subujcie i się trzymajcie.